Dzień dobry. To, co dzisiaj pragnę Wam opowiedzieć, to może tak troszeczkę ku przestrodze, a też troszeczkę po to, żeby może wzbudzić dyskusję na ten temat. Taka sytuacja może się jeszcze gdzieś powtórzyć i fajnie byłoby znać również Wasze zdanie na ten temat. Kilka dni temu zgłosiła się do mnie klientka z prośbą o pomoc sprzedaży spółdzielczego prawa własności do lokalu mieszkalnego, które miała nabyć w drodze postępowania spadkowego. Oczywiście podjąłem się tej sprawy, tym bardziej, że było to na zasadach takich, jak lubię, czyli całkowita wyłączność działania, łącznie z przygotowaniem wszystkich spraw prawnych związanych z przygotowaniem tego prawa do zbycia. Kiedy już odebrałem z sądu postanowienie o nabyciu praw spadkowych, oczywiście w pierwszej kolejności udałem się do spółdzielni mieszkaniowej, żeby zobaczyć, jak teraz wygląda sytuacja z tym lokalem mieszkalnym, ponieważ postępowanie spadkowe trwało prawie 2 lata. I tu nastąpiła jakby pierwsza przeszkoda. Okazało się, że to mieszkanie nie należy do spadkodawcy, że spadkodawca kiedyś to mieszkanie darowizną przekazał jednej ze swoich krewnych. Trochę ta sytuacja mnie zaskoczyła. Skontaktowałem się szybko z klientką, która w tym momencie powiedziała mi jakby całą prawdę. Trochę miałem do niej żalu, ponieważ jeżeli komuś zlecamy coś do wykonania i wiemy, że może być po drodze ten czy inny problem, to należy o tym pośrednika od razu poinformować, ponieważ i tak ten problem wyjdzie po drodze. No nie da się tak zrobić, żeby problem prawny został zatuszowany. On w którymś momencie się pokaże. I pośrednik może nawet w pewnych sytuacjach nabrać przekonania, czy inaczej powiem inaczej, może w pewnych sytuacjach utracić jakby zaufanie do swojego klienta, co jest warunkiem koniecznym do dobrej współpracy. Spadkodawca podarował to mieszkanie swojej siostrzenicy.
Ale ponieważ ta w dalszych jego kontaktach sprzeniewierzyła pieniądze, które on tam gdzieś posiadał, odwołał tą darowiznę w drodze kolejnego oświadczenia woli złożonego przed notariuszem. Moja klientka przyjęła to jakby za dobrą monetę i już tym faktem jakby bliżej się nie interesowała. Była święcie przekonana, że skoro takie oświadczenie woli zostało złożone przed notariuszem, to że mieszkanie jest własnością tego starszego pana, a w przyszłości oczywiście w drodze spadku ona to odziedziczy. Jednak tu jest pewien mały haczyk prawny. Faktycznie można złożyć przed notariuszem oświadczenie woli o cofnięciu darowizny, oczywiście z ujawnieniem, co jest przyczyną tego cofnięcia. Jednak, żeby ten akt, to oświadczenie woli miało naprawdę moc prawną, jest potrzebna zgoda obdarowanego. Czyli, mówiąc krótko, obdarowany nie sprzeciwia się cofnięciu darowizny. Jednak w przypadku, kiedy obdarowany nie chce się z tym faktem zgodzić, to tak naprawdę decyzję musi zatwierdzić sąd. Krótko, sąd podejmuje decyzję, czy ten akt oświadczenia woli ma moc prawną. Tego nie dopilnowała moja klientka. Czyli po prostu teraz, gdyby chciała sprzedać tą nieruchomość, a w zasadzie to prawo do lokalu mieszkalnego, musi po prostu najpierw pójść do sądu i złożyć pozew. Jak sąd rozstrzygnie? Musimy pamiętać, że sąd jest instytucją niezawisłą, czyli mógłby, tak jak w moim przypadku, mógłbym sobie tylko pogdybać. I na zakończenie. Podobne sytuacje mogą się każdemu z nas zdarzyć. Mówię tu w tym momencie wszystkim o klientach, chociaż i tego typu sytuacja może czasami trafić się i pośrednikowi.
I ktoś może powiedzieć, no cóż, nie ma w tym żadnego problemu. A jednak jest. Bo wyobraźmy sobie sytuację, że spadkodawca, który już de facto nie posiadał prawa do tego lokalu mieszkalnego, mógł jednocześnie posiadać wiele różnych zadłużeń. I przyjmując spadek w całości, moglibyśmy się któregoś pięknego ranka obudzić bez prawa do spółdzielczego lokalu, ale jednocześnie z obowiązkiem spłaty wszystkich zadłużeń spadkodawcy.
I am stretched upon your grave and will lie there forever. If your hands were in mine, I'd be sure they'd not.